Siemano, witam, dzisiaj wam pokażę, co zostało wprowadzone wczoraj, dokładnie o 15 godzinie. Nowy etap właśnie tej wojny. I tak wyglądają niektóre domki. No. Tak to wygląda w ogóle wszystko. A i w ogóle ktoś tutaj na Twitterze udostępnił takie coś. Nie wiem, czy to będzie, widzowie, w trzecim sezonie. Co z tym podporem najprawdopodobniej jest, nie? Nie wiem, czy to będzie w trzecim sezonie, czy w tej aktualizacji. Jak widzowie coś wiecie na ten temat, to dajcie znać, ale podejrzewam coś, że w tej aktualizacji może być. No i to było już chyba na tyle, widzowie. A poczekajcie. A, jeszcze, dobra, czekajcie. Jeszcze jest głosowanie na wieżyczki. Wygrywa na razie ta wieżyczka. Głosowanie na. Uwaga, na co? Czekajcie chwilę, gdzie to jest, widzowie? Cholerka. Na bus bojowy. No i to było już na tyle teraz. Zostawcie tego łapeczkę w górę. Komentarzyk jakiś miły i subika z dzwoneczkiem. Pa, pa.